Okej.
Jest.
Tak, i co mamy, Krzysztofie?
Jakieś branie wysuwało mi.
Branie szczupaka?
No zobaczymy, przytniemy.
A na co? Na żywce, tak?
Tak. Karaś dość duży.
Znaczy... O!
O, jest.
O, ładnie chodzi.
Fajny jest.
Chodzi. Czy mam rękę tam włożyć?
Na razie nie, waga już się pojawia.
O, o! Piękny szczupak.
O kurwa, wysuwa.
No to Krzyszku, dopuszczaj go troszkę.
Dobrze, dobrze.
Niech chodzi, ależ piękny szczupol. Pięknie, ale chodzi. Daj.
Fajnie walczy. Już go widać. Łeb. Teraz niech sobie pochodzi troszeczkę jeszcze.
O kurde, ale szczupol. Ja pierdzielę, Krzysztofie. Ale szczupol. Co ty, taki to na mormyszkę nie ma szans. On łyknął go mocno, więc... Ciężko go będzie. Lewą ręką jeszcze.
O, ho, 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 ho.
Piękny.
Panie Mirku!
Ja pierdolę. No, gratulacje do znaczy nie tą ręką.
Dziękuję. O Boże, jakie piękna samica.
Kurwa. Ja pierdzielę.
Ale piękna.
Ależ wielka. Gdzie ty na mormyszkę? Szukaj mormyszki mojej. <laughs> I blachy, kurde.
Ale piękna szczupaczyca.
To jest to, kurde.
Po to tu przyjechaliśmy.
Widzisz, co się dzisiaj dzieje? Szczupaki, nie?
La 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 la.
Kurwa, żeby ta blacha to kurwa ze stawką chyba musi wylądować.
Pozdrawiam moją mamę.
Co?
Pozdrawiam moją kochaną mamusię.
Aha, no tak. Z tej dziury. Super, zajebiście. Jak jest, Krzysztofie?
Tak jest.
I co, idziemy?
Dziękuję. Idziemy na kiełbasę. No przeszkodzi.
Tak.